Nie. Siema mordki kochane w odcinku Brawl Stars. Przepraszam, że tego odcinka nie było, ale nie mogłem po prostu. I tak, powiem wam tylko tyle. O, fajnie, że dostaliśmy to. Odcinki będą się pojawiały około 11, nie wiem czy 11, ale mogę wam powiedzieć, że na pewno w poniedziałek będzie jeden odcinek. Później dopiero w piątek wleci kolejny odcinek, więc <clears throat> tak, nieważne, dobra. Ja sobie wezmę to i mamy więcej już na pewno. No i tak, ten tego tak, możemy zagrać sobie tutaj parę meczyków. To siemka kochani, jedyni widzowie, najlepsi oczywiście. Bardzo wam dziękuję za 16 subskrypcji, tak. Szkoda, że tyle, że dostaję subskrypcje, ale nie oglądacie mnie. Ale nieważne, i tak was lubię za to, że nawet nie musicie mnie oglądać. Chociaż naprawdę bym chciał, żebyście mnie oglądali, ale nieważne. Co zrobimy? No gramy, no. No tak, no gramy, gramy. O. To jest inna aplikacja do nagrywania, tylko że bez głosu. I to mi się nie podoba. El Primo. El Primo. El Primo. No nie, on nie ma na strzała. W sumie to chyba na dwa. No tak, no. No wiedziałem, że zginę. Ach, szkoda. Nieważne. Oj, minus 4 pucharki. No to już nie jest fajne. No niestety nie. A, nie wiem, czy się chwaliłem, ale chyba tak. Kupiłem sobie nowego skina. Pewnie się chwaliłem. A mieliśmy grać Brokiem. Chwilę zagrałem sobie tylko nim. A z powodu takiego, że na 1000 pucharków mieliśmy tego. Broka, Brok, jakoś tak. Brok, nie wiem. Nie umiem po prostu wymówić. Nawet jeśli to byłoby po polsku. To jest po polsku. Dobra, nieważne. Oho, 3 skrzynki. Chyba wiem, jak się będę z wami witał. No nie. Kolejny. Idź stąd. O Jezu, znowu przegram.
Nie! Nie! Najgorzej! Ale tu było nie! Ale prosto się waliłem. Ale przynajmniej ja dostałem 2 plus ten pucharków. Powinienem więcej mówić, a mniej się skupić na grze, bo mam kochanych widzów. Sobie wymyśliłem przywitanie z wami, widzowie. Będę się witał tak, jakbym się zaciął. Sie, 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 siema. Albo sie, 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 ma, ma, ma. Albo siema. Albo po prostu cześć, kochani widzowie. <laughs> Co ja pierniczę. Co mogę? No nie wiem, no. Naprawdę polecam zostawić łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów. A filmy będą się teraz pojawiały w poniedziałek i piątek. Pewnie o tej samej godzinie, nie wiem. Nieważne. Odcinek troszkę dłuższy dzisiaj, bo dawno nie było. 0 meczy bólem. Ból. To w ogóle dał mu taką nazwę. No i to on też prawie nic nie graliśmy. Grałem. Jak ktoś wie, jak go można zdobyć, to bardzo bym poprosił, jeśli byście napisali w komentarzu. Ach, zobaczę później, może mi się uda. Nie wiem. Ona jest dobra. To jest normalnie kocur. <laughs> Może będziecie chcieli opening, jak tak, to będę po prostu sobie wtedy grał częściej i wbijał skrzynki. Na przykład powiedzmy, że we wtorek zacznę, oczywiście z przerwami, i będę grał od wtorku na przykład do czwartku i uzbieram, nie wiem, na przykład 50 skrzynek. No i wtedy możemy zrobić taki mały opening, ale wątpię, że tyle zrobię. Chociaż jakbym się jeszcze zaczął słuchać muzyki, to ojeju, to pewnie bym późno skończył grę. Ale na pewno dużo skrzynek byście mieli. Nie uciekaj, synku. <laughs> Co on chciał tu zrobić?
No. O, jeszcze strzał i zginę. Normalnie. Nie wiem, co mogłem powiedzieć. Jeśli <clears throat> chcecie porozmawiać ze mną, to dzisiaj zrobię po prostu coś na Discordzie, jakiś kanał głosowy. Przepraszam, jeśli coś słyszycie, ale coś tam upadło na dworze. Nie upadło, tylko ktoś mi szeleści. Ale chamsko. Zaczekajcie. Siemka, już jesteśmy. Oj, nie patrzyłem mi klasem. Musiałem sobie puścić muzykę. Wbiliśmy skrzynkę. Kurde. Ja wam dam link do tej muzyki, której właśnie teraz słucham. Możecie zgadywać w komentarzach, kto to w sumie nie. Nie możecie. Dobra, nieważne. Oj, laga miałem. I to niezłego laga. Dobra, zbieranie klejnotów. Mamy już jedną skrzynkę. Ja otworzę ją. Albo nie, nie otwieram. Nie, nie, nic nie otwieramy. Bo ten piątek taki... Może tam otworzy... Albo nie. Nie będzie na jakiś czas openingów, ale tak poza odcinkami mogę zacząć nabijać. To jest dla was, widzowie. Chyba że wiecie, że nic nie wypadnie, to nie wiem. No nic nie wypadło. A szkoda. Nie, ej, tego to mam już 27 tych biletów, bilecików. Jak nie, ej, ja więcej mam tego niż... Za niedługo to będę miał naprawdę tyle, że oszaleję. Przecież ja mogę grać i grać. A jeśli... Nie wiem. Sam nie wiem, co mogę zrobić. Pamiętajcie, dobijamy równe 50 subskrypcji i to nie będzie pomysł, a gra. Wybrana przez was gra. Nie. <laughs> Mam pomysł na... bo... Mam pomysł na odcinek w ten piątek. Ale nie wiem, czy mi się to uda.
Kurde! Ale mnie to denerwuje. Ona nie umie grać, tylko czeka, aż zostanie mi 20 HP. A tak na solo nie wybiegniesz. Bo jesteś nobem. Nie. El Primo. Primo. No jak ja takich osób nienawidzę. Jak gracie ze mną, to nigdy tak nie róbcie, że ktoś musi go osłabić do 10 HP i wtedy atakujecie, bo to jest po prostu denerwujące i jeśli ktoś tak będzie, to od razu go wyrzucam, bo ja tego nie lubię. Jak gracie, to się gra, a nie jak gra się jak dziewczynka, czyli się chowa ciągle. To nawet nie jest gra. No i to mnie denerwuje. Jak zobaczę tak, to od razu mnie... I czemu ona jest gwiazdą gry, jak ona nic nie zrobiła? Jak gracie ze mną, nawet jak będę miał live streama i gracie ze mną, to nigdy tak nie róbcie, bo od razu nie będę z wami grał. Bo ja tak nie lubię takich typów graczy. To naprawdę jest chamskie, jeśli ktoś się stara wygrać ten po prostu mecz, a ty zbierasz klejnoty, jak ktoś ma 10, 20, 20 HP, życia, nieważne, podbiegasz, lejesz go, zabierasz mu te gemy, klejnoty i uciekasz. No, nie da się tak grać. Podgłoszę sobie. I lecimy dalej. No i. A pewnie będę, nie wiem, jak chcecie, jak gram w ten Brawl Stars i mówię wam, jak osiągnąłem swoje 16 subskrypcji na moim oczywiście kanale. Bo może będziecie chcieli... O Jezu, co to było? Może będziecie chcieli się... Może jakiś ogląda mnie początkujący, bardzo początkujący youtuber, czyli nie wiem, jedna subskrypcja, 0, to napiszcie w komentarzu, czy jakby się ktoś nie słyszał albo by mnie przerwało, to mówię, napiszcie w komentarzu, czy chcecie zobaczyć, dowiedzieć się, jak ja zacząłem na YouTubie, jak ja doszedłem do moich pierwszych subskrypcji.
A mam ich 16 na kanale, więc trochę ich mam. Oczywiście dla tych początkujących youtuberów. Bo tacy ludzie, którzy mają po milion, no to na pewno jakbym, nie wiem, nie jestem bardzo sławny, ale kurde, byśmy... A, rozwalić go tylko. Jedną osobę. A jakbyście nawet nie chcieli, to chcę wam pomóc. Oczywiście tym początkującym youtuberom. No jak ja tego znów nie lubię. Czekaj do ostatniej sekundy i ty nie. Nie, dobra, nieważne. Nie, wolę już grać zwykły mecz, dobra. Mogę wam tylko tyle powiedzieć, że od następnego tygodnia zaczynamy już od filmów w poniedziałek i piątek. Jutro będzie odcinek, nie, dobra, nieważne. Jak ja doszedłem do moich 16 subskrypcji, nie nagrywajcie na mnie, nie wiem, jak ja doszedłem do sławy, bo nie doszedłem do sławy. Ja mówię, że chcę nagrać dla was odcinek, jak ja zebrałem te subskrypcje. Ołaj, oni mają Franka. Nie, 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 nie. Kurde, nie, wiedziałem. Zginie. <laughs> Oj. Nie, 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 nie. Nie, wiedziałem. Kurde, zabijcie go.
No. Ale ciężkie to jest. <laughs> Haha, zginiesz. Wiedziałem. Weź, idź stąd, Dynamike. Jezu, 13 jest. Oddaj mnie to, oddaj. Nie. <laughs> Nie wierzę! Ile jeszcze? Ej, bo... Dobra, już nie dadzą rady. Win. Easy. Może nie easy. Nie będę mówił easy, bo nie. To nie było easy. To było niemożliwe. Wow. Dobra, powiem, jutro zrobimy odcineczek taki, naprawdę, jak ja zacząłem na moim karierze na YouTubie i jak ja doszedłem do moich 16 subskrypcji, od które dostałem od jedynych, najlepszych, nie da mi się lepszych widzów. Bo to są tacy zarąbiści widzowie, że ja się bardzo cieszę, jak widzę, że jak wiem, że dzisiaj będzie odcinek, no. A, wtedy się tak czuję, jakbym wygrał w totolotka. Normalnie. Jeszcze jak przychodzi co najmniej jeden widz, to jeśli ty dasz subskrypcję, napisz mi, to ja będę cię to cię zapiszę na jakieś rzeczy. Co mogę wam powiedzieć? Ałaj, noga mi zdrętwiała. A to was nie interesuje, więc okej. Tak, więc zagramy jeszcze z meczyk i kończę na dzisiaj. Do 20 minut, o. Zrobię dla was tak, że ci, którzy mnie oglądają, to naprawdę. No i zginąłem. A bo to jest save, dobra. A ten co taki odpaleniec?
Ha, wiedziałem, co zrobić. Ja to zawsze chciałem zrobić. O nie, dużo krzaków mi zebrali. Oddaj mi krzaki, kurwa. Janusz, kurwa, kiedy było źle, bo kiedyś było lepiej. Ja to lubię robić. Ja zawsze tak robię na tej mapie, jak mogę zagrać, że się chowam w krzakach, czekam, aż oni pójdą i idę im rozwalać. Dobra. Jutro pamiętajcie, że odcinek wlatuje na mój kanał. Jak dobiłem moje pierwsze subskrypcje do 16 moich subskrypcji. <clears throat> Czy tam 17, nieważne. No i nic nie wypadło, ale macie. No co, pewnie... <laughs> Ej, ja tego już nie chcę. Ej, kurde, da się to jakoś komuś wysłać? Napiszcie, czy da się trochę tych biletów oddać, bo ja już, o Jezu. Dobra. Jutro odcinek, jak doszedłem na moją, dla mnie, moje 16 subskrypcji. Cześć kochani widzowie. Widzimy się jutro na odcinku. Cześć, papa. Pa.